O kurde. Siemanko wszystkim na moim kanale. I w dzisiejszym odcinku opowiem, przeprowadziłem sobie taki vlog. Tak zawsze opowiadam wam co, jak i jakie zmiany itp. I powiem wam, na zaś ostrzegam was, że się martwię o filmiki swoje, bo teraz kwarantanna narodowa będzie, zakaz przemieszczania się, za potrzebą tylko do sklepu i z powrotem. Jedynie jak pójdę do sklepu, to wiecie, tak po cichu może jakiś wam odcinek nagram. Na szybciutko, a jak będę wracał, to powiem, że idę do sklepu, a jak będę wracał, to powiem, wracam ze sklepu i pokazuję paragon, nie? Zaraz to będę miał torbę zakupów, no to dowód jest, że bez potrzeby nie wyszłem. I powiem wam, dlatego ja nagrywam. O, czuchajka jedzie. A na zachętę pokażę, może więcej łapek będzie. No. No i pojechała się. Na zachętę pokazałem wam. I nagrywam filmiki na zas, dlatego żeby podczas tej kwarantanny narodowej mieliście co oglądać, że jak ja nie będę wam nagrywał filmik na przykład przez tydzień, dwa, to żeby ten kanał nie stał w miejscu, żeby po prostu mieliście jakieś filmiki. I po prostu kto się pytał, czy będzie Sylwester u Króla Życia w tym roku. No właśnie, czy będzie, czy nie będzie Sylwestra. To jest taki duży znak zapytania. Duży znak zapytania, czy będzie filmik Sylwester u Króla Życia, czy też nie będzie. No.
I co dalej? Dalej to nic, no. Czekać, aż to wszystko się skończy i wróci do normalności, bo naprawdę się obawiam, że nie będę miał czasu na nagrywanie filmików przez tą kwarantannę niepotrzebną. No. Także cóż. Chyba wszystkie ważne informacje podałem wam w tym odcinku. Jeśli jakieś pytania macie, to piszcie w komentarzu, ja wam odpowiem. No i tyle, cóż. I standardowo łapa w górę, subskrypcja i dzwoneczek. I jeszcze raz powiem, że nagrywam na zas ze względu na kwarantannę narodową. No. Widzicie, koronawirus nie tylko popsuł biznes w kraju, ale i zatrzymuje karierę narodową, karierę youtuberską dla youtuberów, szczególnie którzy nagrywają na zewnątrz, albo no, te, którzy nagrywają w domu, no to FIFA fon im. Dobra, ja już więcej nie gadam, trzymajcie się ciepło, na razie. Jeśli wam filmik się spodobał, to łapa w górę, subskrypcja i dzwoneczek. Jestem ciekaw, dlaczego nagranie mi się włączyło, ale dopiero pod samym koniec, także cóż, się dorzuci te nagranie. Trzymajcie się ciepło i na razie.